Dobry wieczór jeszcze raz. Gościmy doktor Hannę Machińską, prawniczkę i byłą zastępczynię Rzecznika Praw Obywatelskich. Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał wyrok mówiący o tym, że brak transkrypcji aktu małżeństwa osób tej samej płci jest niezgodny z prawem unijnym. Jak wobec takiego orzeczenia powinno się teraz zachować polskie państwo?
To jest jednoznaczne stanowisko Trybunału Sprawiedliwości. Państwo polskie nie ma żadnego wyboru. Musi ten wyrok, czyli odpowiedź na to pytanie prejudycjalne zastosować. To jest wyrok Trybunału i tu e, oczywiście Trybunał mówi, że kwestia uznania małżeństw tej samej płci e, pozostaje, e, formy uznania pozostaje w gestii państwa, ale mówi, transkrypcja jest jedną z form uznania. I to jest absolutnie jednoznaczne. Chciałabym też powiedzieć, że my mówimy dzisiaj o wyroku Trybunału Sprawiedliwości, ale nie zapominajmy, że przecież wcześniej zapadły wyroki, dwa wyroki takie znamienne w sprawie Szypuła i Przybyszewska, ostatni Przybyszewska przeciwko Polsce, przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. To jest spójne, powiedziałabym, stanowisko obu trybunałów i w tej chwili nawet bym powiedziała, że wykonanie, czy wykonanie tego wyroku w tej fazie transkrypcji nie jest jakimś bardzo skomplikowanym zabiegiem, bo to jest kwestia rozporządzenia, zmiany rozporządzenia ministra cyfryzacji. W dwudziestym trzecim roku wydane zostało rozporządzenie ministra cyfryzacji w sprawie wzoru dokumentów dotyczących właśnie stanu cywilnego osób. I to jest w związku z tym ten pierwszy etap, to jest dokonanie transkrypcji, czyli wprowadzenie rubryczki, odpowiedniej rubryczki w dokumentach, ale to jest ta sfera, nazwijmy to formalna. Oprócz tego oczywiście musimy myśleć o tym, jakie będą dalsze działania i tutaj ustawa, która jest przygotowywana o związkach partnerskich, no, ta ustawa określa sferę, sferę zarówno obowiązków państwa, jak i możliwości i uprawnień po stronie właśnie osób, które są w związku partnerskim. Tutaj Tu tylko chciałabym powiedzieć, to jest, my oczekiwaliśmy na ten wyrok, bo to było tak oczywiste.
Ale tak.
Trybunał podkreślił, jeżeli jesteście w Unii Europejskiej, to musicie przestrzegać fundamentalnej zasady e, swobody przepływu osób. To jest kwestia swobody przepływu osób. E, natomiast Trybunał Praw Człowieka jeszcze zwraca na ten element bardzo ważny, a mianowicie poszanowanie życia prywatnego i rodzinnego.
A czy ten wyrok oznacza, że para tej samej płci, która wzięła ślub w jednym kraju członkowskim i korzysta z przysługujących jej uprawnień, takich jak wspólnota własności, opodatkowanie czy dziedziczenie, to skutki tego ślubu muszą być uznawane w każdym innym kraju, niezależnie od tego, czy ten dopuszcza równość małżeńską, czy też nie? Czyli na przykład mówię też o wspólnym opodatkowaniu na przykład.
No, przede wszystkim e, oczywiście tak, i to będzie regulowane. W tej chwili to, co mówi Trybunał, to jest kwestia transkrypcji aktu małżeństwa, ale konsekwencją transkrypcji trzeba będzie dokonać takich działań, żeby zrównać w uprawnieniach i związki hetero, i związki właśnie osób tej samej płci, żeby nie doszło, nie dochodziło tutaj do dyskryminacji. Znaczy nigdy nie będą to w świetle tego prawa, które istnieje, nie będą to małżeństwa, tak jak, prawda, małżeństwo ma znacznie więcej uprawnień, ale ustawa, projektowana ustawa określa właśnie te kwestie związane z dziedziczeniem, z opodatkowaniem. No i oczywiście te osoby, które znajdą się na terytorium Polski, będą korzystały z, muszą korzystać z tych samych uprawnień, jakie przewiduje ta przyszła ustawa.
A czy to orzeczenie dotyczy Polaków, którzy wyjeżdżają na chwilę właściwie specjalnie za granicę, by tam zawrzeć związek małżeński, czy już nie? Czy chodzi jedynie o obywateli innych unijnych krajów? Bo z wypowiedzi polityków nie jest to jasne.
Ta, to orzeczenie dotyczy różnych sytuacji. Proszę zwrócić uwagę, nieprzypadkowo powiedziałam o orzeczeniu Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, bo w tym orzeczeniu Europejskiego Trybunału mieliśmy do czynienia w jednej ze spraw, mieliśmy do czynienia z, z, ze związkiem zawieranym przez obywatela Hiszpanii i obywatela polskiego. I tutaj doszło jeszcze do kolizji prawa hiszpańskiego i prawa, prawa polskiego. To dotyczy, to nie jest tak oczywiście, że to jest wielka walka, o, która realizuje ten zakaz dyskryminacji. Nie możemy sobie pozwolić na to, że Polska będzie w ogonie Europy, że Polska nie uzna praw tych osób. Ja chciałabym powiedzieć, że zdziwiona jestem komentarzami, komentarzami polityków, zdziwiona jestem komentarzem premiera, ale nie tylko premiera, również ministra spraw wewnętrznych. No, panowie mówią, prawo europejskie będziemy stosowali w zakresie, w jakim jest zgodne z naszym prawem.
To nie o to chodzi.
No bo.
Nie, nie, nie. <laughs> Prawo europejskie, warto przypomnieć, ma pierwszeństwo przed prawem polskim. I jeżeli dochodzi do kolizji między prawem europejskim a prawem polskim, należy prawo polskie dostosować. Ale to nie oznacza, i zresztą Trybunał to mówi, wprowadzenia małżeństw tej samej płci, bo to jest gestia prawa i to jest gestia władz danego kraju. W związku z tym zatrzymujemy się na tym poziomie, na poziomie dokonania koniecznej transkrypcji i w ten sposób uznajemy małżeństwo zawarte w innym państwie i, i wprowadzamy ten fakt, zapisujemy w rejestrze stanu cywilnego.
A co z małżeństwami jednopłciowymi, którzy są spoza Unii Europejskiej i na przykład pojawią się w Polsce i będą chcieli tu zamieszkać?
Tak, oczywiście taka sytuacja może się zdarzyć, być może, że, że się zdarza. No, osoby, które są spoza Unii Europejskiej, powinny korzystać, na przykład osoby, które pochodzą z innych krajów europejskich. No, tu wyraźnie jest powiedziane, że dotyczy to, mówię, Europejski Trybunał Praw Człowieka, otwiera taką przestrzeń, otwiera przestrzeń, bo wprawdzie odnosi się do konkretnego przypadku, ale nie ulega wątpliwości, że gdyby doszło do dyskryminowania takich par, no wtedy znowu rozpoczynamy procedurę sądową i wtedy taka sprawa może się ponownie znaleźć przed Trybunałem, z jednej strony Trybunałem Sprawiedliwości, ale może się znaleźć przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka, ponieważ to nie są jedyne przypadki przed E T P C polskie. Były również inne przypadki, były przypadki w Rosji, więc w związku z tym to jest już pewien standard, który wyznacza orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Już pani mówiła o tym, że wystarczy rozporządzenie, ale ja tak sobie myślę, że jeśli to będzie rozporządzenie, to w sytuacji, kiedy zmieni się rząd na bardziej na przykład prawicowy, może takie rozporządzenie wtedy łatwo zmienić i co wtedy?
No, przede wszystkim załóżmy, że dane państwo, nie chcę wskazywać Polski, bo nie wyobrażam sobie, że w Polsce taki przypadek będzie miał miejsce, ale państwo nie chce wdrożyć prawa europejskiego i nie chce takiego wyroku wdrożyć do porządku wewnętrznego. No to wtedy Trybunał Sprawiedliwości dysponuje bardzo ważnym instrumentem, a mianowicie Komisja Europejska może wystąpić do Trybunału Sprawiedliwości, proponując kary. Zresztą warto przypomnieć, że w różnych obszarach. My już płaciliśmy i to wielkie kary w sprawach praworządnościowych, dziennie milion euro. To były kary, które płaciliśmy. Więc moim zdaniem, patrząc nie z punktu widzenia ludzkiego, bo to dla mnie jest ponad oczywiste, że nie można dopuszczać do dyskryminowania par, które chcą po prostu żyć tak jak inne pary heteroseksualne, chcą normalnie funkcjonować. Ale musimy się liczyć z tym, że jeżeli nie wdrożymy tego wyroku, to oczywiście następnym krokiem, a tutaj komisja jest absolutnie zdeterminowana, żeby zapewnić, żeby zharmonizować prawo, żeby nie dochodziło do aktów dyskryminacji, absolutnie możemy wtedy liczyć się z tym, że Trybunał Sprawiedliwości taką sprawę ponownie będzie analizował i może orzec bardzo poważne kary za niewdrożenie wyroku.
No ale mieliśmy już rządy i właściwie to też wciąż mamy rządy, które się specjalnie tymi karami nie przejmują. E, jakie wyjście wtedy mają te małżeństwa jednopłciowe, których akty małżeństwa nie będą w Polsce uznawane mimo wyroku? Czy takie małżeństwa znów będą musiały iść do sądów?
No wtedy, jeżeli zdarzy się tak, że będzie, że nie dojdzie do w ogóle żadnej zmiany w przepisach prawa, to jeżeli najpierw te pary pójdą, oczywiście, że pójdą do sądu, ale sądy, sądy stosują prawo europejskie. Sądy są niezwykle, sędziowie są niezwykle wyczuleni na to, żeby wdrażać orzecznictwo, orzecznictwo obu trybunałów do właśnie tej sfery swojego orzecznictwa. To jest, to są naczynia połączone, więc nie ma o tym mowy, żeby władza polityczna tak wprowadzała takie um, zabezpieczenia, które ponownie, których, które będą no, bardzo radykalnym krokiem ograniczającym prawa tych par jednopłciowych. Nie. Ja myślę jednak, że mimo zapowiedzi obecnie polityków, a za chwilę, jeżeli by się coś wydarzyło, będzie nowe, nowe rozdanie polityczne, to tutaj ten stan rzeczy, czyli ta transkrypcja musi być dokonana. Nie ulega wątpliwości, że państwo członkowskie nie ma wyboru i nie może sobie wybierać orzeczeń, które będzie stosowało, a orzeczeń, których nie będzie stosowane, stosowało. Więc zapowiedzi polityczne, że będziemy analizowali, czy to jest zgodne z prawem polskim, co do transkrypcji, to nie ma żadnego ruchu. Po prostu jest to prosty zabieg, który nie wymaga takich bardzo wątpliwych wypowiedzi obecnych polityków. Absolutnie nie. No, mam nadzieję, mam nadzieję, że wypowiedzi są tylko taką mgłą w sferze politycznej, natomiast, natomiast w sferze prawnej będzie dokonana zmiana.
Słyszymy też, że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji ma być zdania, że kierownicy urzędów Stanów Cywil-, Urzędu Stanu Cywilnego są niezależni. Oczywiście ograniczają ich przepisy prawa, ale nie potrzebują nawet odgórnych wytycznych, by implementować takie orzeczenie. Czy może się zdarzyć, że jeden urząd dokona transkrypcji aktu małżeństwa, a drugi nie? Bo w sumie podobna jest sytuacja osób transpłciowych, które chcą zmienić li tylko imię na takie, które odpowiada ich tożsamości. W jednym urzędzie tak się dzieje, a w innym już nie.
No tak, oczywiście. To jest raczej niewyobrażalna sytuacja, ale nawet gdyby tak się zdarzyło, to znowu sprawa znajduje swój finał w sądzie, czyli takie osoby idą przecież, proszę sobie przypomnieć sprawę dotyczącą Urbanika, która ostatecznie została rozstrzygnięta przez Europejski Trybunał Praw Człowieka. Tam Urząd Stanu Cywilnego nie chciał wydać zaświadczenia o zdolności do zawarcia związku małżeńskiego. I to właściwie uruchomiło całą procedurę europejską, bo sąd też tutaj nie był, w tym przypadku nie był przekonany i sąd nie chciał zadać pytania prejudycjalnego. To było o tyle niekorzystne, akurat bardzo dobrze pamiętam tę sprawę, bo byłam przekonana, że mądry sąd powie, zaraz zapytam się Trybunału Sprawiedliwości i wtedy ta procedura byłaby szybsza, mielibyśmy już dawno rozstrzygnięcie. Nie, sąd poszedł na zwarcie, sąd powiedział, wiem lepiej, no i ostatecznie po wielu latach E T P C sprawa została rozstrzygnięta przez E T P C. W każdej sytuacji nie ma o tym mowy, żeby każdy urząd stanu cywilnego stosował. Jesteśmy państwem i chciałabym powiedzieć, że to jest decyzja państwa za wdrożenie prawa europejskiego w całości, mówię, i Europejskiej Konwencji, i prawa Unii Europejskiej odpowiada państwu. To nie jest postępowanie przeciwko Urzędowi Stanu Cywilnego. To państwo musi do, doprowadzić do tego, do zgodności działań wszystkich urzędów stanu cywilnego. Tutaj T S U E nie będzie się zastanawiało, czy w Warszawie jest tak, a w innym mieście jest inaczej. To w ogóle to jest odpowiedzialność ministra spraw wewnętrznych.
Urzędnicy mówią, że nawet gdyby chcieli transkrybować zagraniczne akty małżeństwa, to nie mogą, bo system komputerowy tego nie puści, bo nie ma tam opcji pod tytułem mąż i mąż lub żona i żona. Jest jedynie mąż i żona. Do tego oczywiście dochodzi wzór aktu małżeństwa. Same kłopoty, pani doktor. A czy my nie powinniśmy już od dawna się do tego przygotowywać? Bo w sumie linie orzecznicze T S U E i trybunałów są znane od dawna.
Ale oczywiście dawno już powinniśmy to zrobić, tylko proszę zwrócić uwagę. Wykonujemy wyroki w ostatniej sekundzie albo w ogóle jesteśmy spóźnieni. Znowu mamy postępowanie Komisji przeciwko Polsce w sprawach dotyczących ochrony środowiska, gdzie dawno te sprawy powinny być rozwiązane na poziomie krajowym. Tutaj jeszcze raz mówię, że to rozporządzenie to jest w gestii ministra cyfryzacji, żeby jak najszybciej doprowadzić do zgodności tych aktów z tym, czego oczekuje Trybunał Sprawiedliwości, czyli żeby można było dokonać tej transkrypcji aktu małżeństwa. I to jest, to nie jest zmiana ustawowa, to jest zmiana na poziomie rozporządzenia ministra. Więc oczywiście ja rozumiem takie głosy polityków, tylko trzymajmy się prawa, zostawmy polityków na boku. Naszym zadaniem jest to, żeby wyrok został wykonany. Nie ma od tego żadnego odstępstwa. Nie ma mowy, żebyśmy z Trybunałem dyskutowali, żebyśmy analizowali, przeprowadzali jakieś wielkie analizy. Nie, to jest konkretny tekst wyroku i ten tekst wyroku musi być bardzo dobrze, żeby był w ogóle upowszechniany w społeczeństwie. Ale przede wszystkim państwo musi ten wyrok zastosować.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Gościliśmy doktor Hannę Machińską, prawniczkę i byłą zastępczynię Rzecznika Praw Obywatelskich. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo i Wydział Prawa i Administracji U W. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.